Czy jestem dupką za to, że powiedziałam rodzicom, że mój brat ma dziecko poza małżeństwem? Od lat mój brat Tomek próbował wejść w interesy z moim mężem Maćkiem. Do tej pory nic z tego nie wychodziło z różnych powodów, ale w końcu Tomek wpadł na pomysł, który Maciek uznał za całkiem sensowny. Problem w tym, że zanim Maciek podejmie współpracę z kimkolwiek, zawsze robi porządny research i sprawdza tę osobę. Nie wiem, czy uprzedził Tomka, że będzie go sprawdzał, czy nie, ale właśnie w ten sposób dowiedział się, że Tomek ma córkę poza małżeństwem. Nie miałam pojęcia, że to dziecko w ogóle istnieje. Maciek ostrzegał mnie, żebym nic nie mówiła, ale nie potrafiłam tego przemilczeć i kilka dni temu powiedziałam o wszystkim naszym rodzicom. Oni byli również zszokowani, jak ja. Też o nim nie wiedzieli i od razu skonfrontowali się z Tomkiem. Okazało się, że jego żona Kasia wie o wszystkim od dawna, ale postawiła warunek, że odejdzie, jeśli Tomek spróbuje włączyć tę dziewczynkę do rodziny. Dlatego oboje nikomu nic nie mówili. Rodzice chcą poznać swoją wnuczkę i włączyć ją do rodziny, ale Kasia grozi rozwodem, jeśli do tego dojdzie, więc Tomek nie chce podać kontaktu do matki dziecka. Rodzice poprosili Maćka, żeby to dla nich sprawdził, ale on kategorycznie odmawia, bo nie chce się w to mieszać. Przez to teraz mamy w rodzinie totalny bałagan. Ja osobiście bardzo chcę poznać moją siostrzenicę, więc powiedziałam Maćkowi, że jeśli mi nie pomoże, to sama sobie z tym poradzę. To oczywiście wywołało między nami kilka dużych kłótni. Tomek mnie teraz nienawidzi i obwinia o to, że może dojść do jego rozwodu. Ale moim zdaniem to niesprawiedliwe. Nie sądziłam, że rodzice od razu na niego naskoczą. Czy jestem dupką?
Każdy ma trochę racji i każdy ma trochę nieracji. To było takie plotkarstwo. Ta mama w ogóle nie jest brana pod uwagę w tej dyskusji. No a największym dupkiem jest zdradliwy brat autorki.
Tak, bo gdyby nie on, gdyby nie jego czyn, no to nie byłoby żadnych problemów w tym momencie.
Tak, to by nie było całego tego cyrku.
Zamieszania.
Więc w tym momencie on ma odpowiedzialność też przed tym dzieckiem.
Czekamy na waszą opinię i dajcie znać, co wy o tym myślicie.